Ej, kurwa, tak szczerze, ta Marbella musi coś w sobie mieć, nie? Pojechał tam Sentino, się odkleił, jest tam Malik, kurwa, też wyzywa tutaj, jedzie z hejterami. No dajcie spokój, kurwa, ja nie wiem, chyba w tej Andaluzji, w Maladze coś się, kurwa, dzieje, nie? <laughs> Nie, no ja pierdolę, Malik, ty. Pojechał do Hiszpanii i od razu tutaj jedzie z hejterstwem tak zwanym. <laughs> Wągrzaki. No nawet śmieszne, no. Dzisiaj William trollował swoją kobietę i pisał jej pod zdjęciami takie rzeczy, co Malik pisał tej fagacie. Mam screena sobie nawet zrobiłem. To na przykład mówi: mamusia, tatusia, pokaż więcej. Bakłażan, bakłażan, woda, woda, wieczorem będzie kara. <laughs> Pod innym jej napisał: wierna suka swojego pana. Bo ona ma takie zdjęcia na przykład jak nie ma nic tutaj z przodu, górę ma odsłoniętą, ale wiecie, ma zakryte to na przykład rękami, bo na przykład leży sobie na tych rękach czy coś. No i on jej mówi, że ma usunąć te zdjęcia, ona nie chce usunąć i jej pisze właśnie takie rzeczy. Mamusia, tatusia, pokaż więcej, wieczorem będzie kara. Chili, chili, chili. Albo wierna suka swego pana. To z miską ryżu było zabawne, a to nie, to ja tylko dwa zobaczyłem. Znaczy sobie zrobiłem screena. Kto pytał? Twoja matka, kurwa, pytała pod mostem, dziwka pierdolona, czy przerucham jej dupę za 15 euro, kurwa. Bo ona chce być, kurwa, europejska. Już się, kurwa, nie puszcza za flachę, kurwa, i 10 zł, tylko nie, kurwa, teraz 15 euro. Kurwa, no tak szczerze nie wiem, co mam powiedzieć, jestem w dużym szoku, bo Malik chyba tak nigdy nie jechał z ludźmi, nie? No ja wychodzę z założenia, że wiesz, jeśli jej to nie przeszkadza, to on se może mówić, co chce, a nie możesz krzyczeć o czyjś respekt. Na zasadzie weź ją szanuj, jeśli ona nie czuje się nieszanowana, nie? Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Więc chyba tyle tematu, nie? Wypowiedz się konkretnie, zawsze tak robiłeś o innych, ale nie wiem, o co ci chodzi, no powiedziałem, nie? Że jak jej to nie przeszkadza, to chyba wyjebane, nie?